Cześć moi drodzy, witam serdecznie. No, musiał ten odcinek też być dzisiaj, ale bardzo późno niestety zabiorę się do nauki, bo miałem dosyć długi dzień. Także zmierzamy już do trzeciej lekcji. Także zapraszam Was bez ociągania się na skrócik tego, jak mi tutaj idzie dzisiaj to pisanie. No i oczywiście pod koniec filmu podsumowanie tej trzeciej lekcji, moje wrażenia, czy jest lepiej, czy jest gorzej. A jutro zapraszam oczywiście na dalszy ciąg. Dziękuję za Wasze pozytywne komentarze. Dodają mi one zapału do pracy i też liczę na to, że być może ktoś się też dołączy i będzie chciał poprawić swoje wyniki albo też zacząć razem ze mną tą naukę. Może to być forma takiej wzajemnej motywacji, wzajemnego dopingu. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć. No i dzisiaj właśnie nauczyłem się kolejnych dwóch liter. To była literka R, którą dotykamy tym palcem wskazującym, oraz litera U. I no, dzisiejszy dzień był dosyć ciężki. Może ja byłem też zmęczony. W każdym bądź razie miałem spore kłopoty z osiągnięciem w ogóle dziesięciu słów na minutę. Ta prędkość oscylowała wokół siedmiu, ośmiu. No i jakieś cztery, pięć pierwszych ćwiczeń to naprawdę była walka, żeby ogarnąć jednak te wszystkie dwanaście liter. Dosyć szybko to idzie, jakby codziennie kolejne dwie litery tutaj poznaję. Tak się zastanawiam, co będzie jutro, czy nie przytłoczy mnie to po prostu, czy nie za mało czasu jest i nie za szybko lecę z tym poznawaniem tych nowych liter. Być może zrobię jutro sobie tak, że po prostu zrobię jeszcze raz tą lekcję trzecią w całości, żeby jednak no, poduczyć się jeszcze trochę. No, dzisiejsze ćwiczenia już powoli, jak widać, dobiegają ku końcowi. Ogólnie zajęło mi to, tak myślę, że spokojnie z półtorej godziny, nawet może trochę dłużej. Także dosyć dużo czasu no, poświęcam na to. No ale jak chce się mieć efekty, to trzeba pracować, inaczej się nie da. Przy dwudziestu minutach dziennie, no to by to trwało pewnie z dwa miesiące. A tak myślę, że może te, tych bodźców będzie jednak na tyle dużo, że no szybciej mi to pójdzie, ta nauka. No zobaczymy, co przyniesie właśnie jutrzejszy dzień. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o zalajkowaniu. Zapraszam też na inne moje filmy. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.